Pierwszy do 7 punktów wygrywa.
A, okej.
Rozpoczynamy pierwszy wyścig. Mamy chyba 6 kierowców w pierwszym wyścigu.
Wow!
Jak na razie Seba na prowadzeniu próbuje zdobyć gigantyczne prowadzenie. Xeon z Ośkiem nie jest... Ojej, ojej, oj, Seba pijany w ogóle, co on robi, nie?
O nie!
Osiek próbuje go dogonić z Xeonem, właśnie go wyprzedzają, próbują wrócić na poprawne tory, no ale tak to jest, jak się jedzie na 3 promilach alkoholu. Osiek w tym momencie próbuje przejechać przez pierwszy poważny kwadrat, pierwsze poważne skrzyżowanie, przez oj, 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 ogumienie go troszeczkę tutaj zahaczyło. Pudełko próbuje go dogonić, ale robi kolejnego fikołka, ale Osiek jak na razie wychodzi pięknie na prowadzenie. Widzimy, że o, niestety mała stójka, małe dachowanko, ale wraca na tor i jedzie przez ten słynny most. My chyba to na tej mapie kiedyś jeździliśmy. Zobaczymy, ile osób się wywali na tym słynnym moście. Jak na razie Osiek sobie jedzie pomalutku, więc zobaczmy, co tam dalej u innych słychać. Xeon i Seba i Ryzon sobie jadą dalej. Na razie mamy top 3 takie dość mocno uwzględnione. Ryzon niestety zahaczył na moście, więc musi niestety skorzystać z respawnu. No i zobaczmy, co teraz. Osiek dalej na prowadzeniu jedzie na pierwszy speedboost, ale Xeon jakiego dostał tutaj nitro w ogóle, ale na moment się zatrzyma, bo musi pomachać oczywiście publiczności na trybunach. No i oczywiście Seba w tym momencie go próbuje dogonić, The Dozen próbuje też znaleźć tę linię prostą, trajektorię, ale miał małe problemy, pudełko go dogania, a Ryzon nie wiem dlaczego stoi przed boostem i czeka na kolejny restart. I widzimy, że sytuacja jest niezbyt ciekawa na froncie i Osiek, proszę Państwa, pierwsze miejsce w pierwszym wyścigu, 3 punkty zgarnia. Zobaczymy, co zresztą. Mamy tutaj wielki korek przy trybunach. Czwórka próbuje się popisać, ale kto przejedzie przez linię mety jako pierwszy, wychodzi na to, że The Dozen na drugim i Xeon trzeci, więc wychodziłoby na to, że Osiek dostaje 3 punkty,
<laughs> Tak.
The Dozen dostaje 2 i Xeon dostaje 1 punkt. Jak chcecie więcej takich giveawayów, to musicie uzbierać 10 tysięcy marchewek na streamie, przypominam. Ile jest w tym momencie w banku? 500? 500. No to jeszcze 9,5 tysiąca wam zostało. 10 sekund, kto jeszcze, kto jeszcze, wykrzyknik racę. Ja nie chcę Game Passa.
A w ogóle ten Klaus to jest tutaj?
Nie, ale możesz spenetrować każdego, kto był na streamie. Jeżeli znasz jego dokładny pseudonim oczywiście.
W sensie...
A, że w ogóle kiedykolwiek był.
Tak. Jeżeli był przez minimum 10 minut na streamie, to jest w mojej bazie.
Żeby dostać marchewkę. Aha, rozumiem.
No. Wyścig numer 2, proszę Państwa. Przypominam, top 3 dostaje kolejno 3, 2, 1 punkt. Wygrywa pierwszy do 7. Szukamy trzech zwycięzców.
Jaki karambol.
Patrzcie, jaki karambol. Scooby niestety ma problem z oponką, <laughs> ale dostanie za moment respawn, pudełko już go dostał.
Skubi się zapatrzył na małpeczkę.
Co się tutaj dzieje? The Dozen, o, w tym momencie The Dozen na prowadzeniu, ale hopa! Ale robi 360 normalnie Tony Hawk. Pięknie wykręci. O, i zahaczył niestety w oponkę, ale będzie chyba jechał dalej.
Wow!
I zobaczmy, jak kolejne backflipy. Ryzon, Osiek, Scooby, pięknie tutaj już lądowanie. No i jak ten peleton będzie dalej wyglądać? Jak na razie Ryzon odzyskuje po fatalnym pierwszym wyścigu, jedzie na drugim miejscu. The Dozen walnął w trybunę. <laughs> Pudełko musi nadrobić sytuację, więc zobaczmy, co mamy na przodzie. The Dozen się zgubił, próbują na skróty chłopaki jechać. Pomału wracają na tory. O, Scooby niestety 3 promile we krwi, no i nie dał rady. The Dozen znowu wyjechał poza tor, bo ten boost jest okropny dla tej sztucznej inteligencji. Więc muszę niestety wrócić na checkpoint, no i zobaczmy.
To jest lepsze niż Formuła 1.
<coughs> Zobaczmy, ale tutaj mamy konflikt. Patrzcie, jak się spychają nawzajem jeden do drugiego. I kolejny backflip. Zobaczymy, jak wylądują. <laughs> Seba z Dedazenem walczą o prowadzenie. Tymczasem za nimi Scooby. O, nawet ładne lądowanie. Xeon dachuje i próbuje zrobić... O, double backflip. Scooby mu troszeczkę pomaga od tyłu. Przypadek, nie sądzę. Xeon jedzie dalej. Trzecie miejsce. No i widzimy, że...
Pojebana sytuacja, Amazon skasował wyścigi, by Dedazen wygrał cupa.
Widzimy prawie całą prostą macie do nadgonienia, chłopaki.
Niewątpliwie.
Więc zobaczmy, co dalej. Kolejny backflip. <laughs> No i The Dozen niestety jednak Sebę pokonuje na tym wirażu. Uuu, ale zahaczył oponki niestety. Niestety. Seba, wrzuć pierwszy bieg, chłopcze. Oj, Osiek, jak go maltretuje i wylądowali na oponkach, więc sytuacja nabiera rumieńców. Znowu mamy top 3 wybiórcze. Scooby walnął niestety w banner. No i The Dozen pomału zbliża się do finałowej linii mety. Ostatnia prosta przed nim. No i zobaczmy, co z tego będzie. Mamy tutaj jakieś przedziwne skoki ponownie i na kolejne backflipy. Pudełko ze Scoobym próbują nadgonić sytuację. Kto zdobędzie punkty? Oj, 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 oj! Prawie! Będzie dojazd do mety. The Dozen wygrywa kolejny wyścig. W sumie to pierwszy, tak? Wygrał? Nie, był drugi na drugim miejscu, sorry.
Mhm.
Wygrał pierwszy wyścig. Pudełko zajmie drugie, a na trzecim będzie Kto? Czemu mi pokazuje złe osoby? Scooby, kurde, ominąłem.
Znaczy Kseon się tam zgliczował.
Być może ten wyścig spowoduje, że będziemy znali zwycięzcę. Na pewno będziemy być może znać zwycięzcę, a jak nie, to czeka nas kolejny wyścig rozstrzygający.
Mogliśmy zrobić rajd Doktor 2,0, to bym może wygrał Catmana za
<laughs> Odwróć tabelę. Jakbym odwrócił tabelę, to wygrałby ktoś, kto w ogóle nie jest na streamie. <laughs> Bo byłby ostatni. Czy ostatni są pierwszymi wtedy. Więc ruszyli! Po raz kolejny mamy tutaj powtórkę z rozrywki. Ten sam tor nam wylosowało. No i cóż, Osiek się zapędził. Próbuje walnąć w jakiegoś tam kalarepa. To jakiś krzaczek. O, ale proszę! Jaki piękny przejazd po Apexie. Pup! <laughs> Wylądował maską. Ale jedzie dalej mimo wszystko. Osiek, widzę, że już tutaj opanował tor do perfekcji. No widzicie, wystarczy pojechać na Grand Prix F1 i od razu się zna tor. No i zobaczmy, Xeon, drugie miejsce, przepycha jakiś pachołek, nie wiem dlaczego, nie, to nawet nie jest pachołek, to jest wózek. <laughs> Xeon, odłóż go, nie potrzebujesz! Nie jesteś w pracy! Odłóż go!
To się nazywa pracoholizm.
<laughs> Pracoholizm. Ale zobaczcie, co tutaj się stało w ogóle. Pudełko znienacka na prowadzeniu.
Drifty.
Lekko się zgubił na moment, bo kamera go zauważyła, więc teraz musi odwalić jakiś ładny pokaz, skoro go wybrałem. Dedazen próbuje go dogonić, ale też nie wykręcił na zakręcie, więc wraca na tor. No i co my tutaj mamy? A nie, przepraszam, bo ja nawet nie wiem, którego lane'a się Dedazen trzyma. On jedzie po wszystkich drogach możliwych, <laughs> jak się tylko da i walnął jeszcze w trybunę. Tradycyjnie. Proszę bardzo, kolejny zakręt za nami. Osiek jest na strasznie straconej pozycji, on spadł na prawie że ostatnie. A był na prowadzeniu przez prawie połowę wyścigu. No i...
Dobry dzień, jak kurwa dobry dzień, jak ja palec nie mam do PRZFIEZM.
<laughs> No i cóż, dobra, na razie go zostawimy w spokoju, bo w tym momencie The Dazzle próbuje go dogonić razem ze Scoobym. Scooby robi backflipa, ominął oponki, ciach.
Squidek się witał.
<laughs> I cyk, Osiek, Chase Squidek, robimy giveawaya. Trzy osoby dostaną grę ze swojej wishlisty na Steamie. I niech ta strasznie powalona gra o tym zdecyduje, kto dostanie ode mnie gierki. The Dozen goni pudełka. Pudełko do przodu, walnie prawdopodobnie, tak, walnął w całe koryto oponek, walnął też w publiczność. The Dozen i Scooby próbują go dogonić, ale zobaczcie, Osiek próbuje nadgonić z Sebą, sytuacja jest i też Xeon w końcu <laughs> odrzucił wózek. No i mamy ostatnią prostą tak naprawdę. Dwa zakręty przed nami jeszcze. Nie, maksymalnie 80 zł. Pierwsze miejsce maksymalnie 80 zł, drugie miejsce tak do 50-60.
I ta gra będzie należeć do niego. A jak nie macie żadnej gry, która się kwalifikuje, to ja wybieram sam wybitnego gema i wam go kupię. Więc wychodziłoby na to, że chyba pudełko wygra, bo najbliżej do niego jest Osiek, ale dzieli ich strasznie długa prosta, więc wychodzi na to, że pudełko zdobywa 3 punkty. I na to wychodzi, że być może Osiek zajmie drugie miejsce, ale kto to tam leci? Widzimy cień Scooby! Scooby walnął troszeczkę tutaj w mały tutaj łuczek. Kolejny, co to z tymi cieniami się dzieje w ogóle?
Uuu!
The Dozen czy Scooby? A jednak Scooby, trzecie miejsce. GG, pudełko zdobywa 3 punkty, więc ma ich 5, dwóch do zwycięstwa ci brakuje. Osiek dostaje 2 punkty, więc też ma 5. Dwóch punktów wam brakuje do zwycięstwa. Scooby znowu na trzecim, więc ma 2 punkty, 5 ci brakuje do zwycięstwa.
I zrób, że ta osoba, która ma najdalszy skok, wygrywa z komentarzem, jak ktoś się wypierdoli i zrobi 3 metry kappa.
Możemy zrobić jak Hugo, że musisz kliknąć w myszkę z opóźnieniem. Możemy włączyć DSJ2 i ja ci dam kontrolę nad moją myszką.
Trackamania ODA byś chciał? Kappa.
I będziesz z 3-sekundowym opóźnieniem skakał. <laughs> No cóż, kolejny wyścig. Czy... A nie, to jest jakaś inna mapa. Okej. No to wystartowali. Zobaczmy, kto zdobędzie kolejne punkty. The Dozen, Osiek i Pudełko muszą być w top 3, żeby wygrać.
Scooby jak Squidka zaatakował.
No, ładnie, ładnie. Jak na razie na spokojnie po tej linii prostej mamy kolejny zakręt i jak na razie Ryzon wychodzi na prowadzenie wraz z Pudełkiem i Xeonem, mają znaczącą przewagę. I mamy pierwszą hopkę, poważniejszą. Zobaczymy, kto się wywali na słynnych... O proszę, omijają oponki spowalniające. Oj, Ryzon zrobił bączka.
Wow.
No, nie włączył kontroli trakcji, to dlatego. No i cóż, pudełko jedzie dalej. Próbuje <laughs> ustać na drodze, ale mu się średnio to udaje. Przyhamowuje troszeczkę. Taktyczne zagranie. Xeon go teraz puknął. Oj, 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 co to w ogóle?
Wow, wow.
Agresja, agresja w tym zawodniku niesamowita. No i pudełko teraz musi przejechać przez bardzo wąski korytarz oponek dookoła trybun. No i zobaczmy. Mamy peletyn uzbierany. Kto wyjedzie pierwszy z opresji? Wychodzi na to, że chyba The Dozen? Chyba The Dozen, on bardzo chce wygrać. On już chce wygrać. On chce wam zająć G. I zobaczmy. Jak na razie na prowadzeniu.
Szybciej z tą PALETOM.
A <laughs> kolejny przejazd, kolejny backflip, pup.
Dobra, The Dozen wydaje mi się jest tymczasowo bezpieczny. Xeon, Scooby próbuje go przeskoczyć. Uuu, lecą, lecą.
Ja teraz najbardziej kibicuję Ksonowi.
Wybijają się Ksonowi. Dobra, to pooglądajmy Ksona w takim razie. Mamy tutaj już linię mety.
Ja jestem Team Xeon.
O, już jest linia mety. The Dozen walnął niestety w bloczek. O, cheater! Cheater na respawnie przejechał. The Dozen wygrał. The Dozen, o, jakie cheaterstwo. Co to w ogóle jest? Xeon na drugim miejscu.
Dobra, idę się zajebać, nigdy nic nie wygram saczy.
Seba czy pudełko? Pudełko na trzecim miejscu. Oj, oj, oj. The Dozen wygrał. Mamy pierwszego zwycięzcę naszego Gimbawaya. Na drugim miejscu jest Beon, 2 punkty, czyli ma 3 i pudełko 1 punkt. Pudełko potrzebuje 1 punkt, by wygrać, więc musisz przy następnym wyścigu być w top 3. I ruszyli! Niektórzy zapomnieli, że mamy manuale. <laughs> Zapomnieli wrzucić jedynkę.
Tak, a różowy na najmniej wypadków.
I już mamy pierwszy wiraż. Patrzcie, patrzcie, co tutaj się dzieje w ogóle. Starcie mistrzów. Uderzyli w czwórkę, no i niestety pudełko, które ma być najbliżej zwycięstwa, jest na razie na szarym końcu. Squidek próbuje wrócić na tor. Udaje mu się. Brum, brum. I zobaczmy, co dalej. Osiek z Sebą. Giga przewaga nad całą resztą. Ich nie dotyczyło. Tamten karambol. Chłopaki próbują nadgonić sytuację, jadą pomalutku po podejście. Ryzon niestety na szarym końcu aktualnie, ale pewnie to się zaraz zmieni. No i zobaczmy. Beon wyjechał z toru, więc musi wrócić na checkpoint. Jak i również reszta brygady próbują ogarnąć sytuację, więc ogromną przewagę zyskuje Seba i Osiek, więc na razie o nich się nie będę martwić. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. No i cóż. Squidek w końcu wyjechał gdzieś w miarę na wysoką lokatę. W poprzednim wyścigu był na szarym końcu. 3 promile we krwi to ciężka jazda. O, proszę, Osiek zahaczył o oponki razem z Sebą. I to jest moment, gdzie jest szansa, że tutaj zmieni się całkowicie w ogóle.
Scooby widzę, że na cheatach.
Ej, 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 co to ma być w ogóle? Proszę wyjechać stąd. Proszę bardzo, to jest nielegalne, tak nie wolno. No i co dalej? <clears throat> Seba wjeżdża na pierwsze. O! Oj, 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 oj. Ale tu jest ślisko. Tokio Drift.
Wow.
Czy przejadą obok, czy przez? O nie, <laughs> Uff. <laughs> Proszę bardzo, Squidek próbuje z Ryzonem teraz wjechać na prowadzenie, spychają się delikatnie, zobaczymy, czy któryś przypadkiem kogoś nie zepchnie z idealnego toru jazdy. No to wychodzi, że nie, jadą sobie spokojnie. Tutaj mamy już ostatnią prostą, jeszcze jeden zakręt przed nimi i znowu będzie cheaterstwo do linii mety. Zobaczmy, kto przejedzie pierwszy. Żaden. Żaden. Na to wychodzi, że żaden. <laughs> Chyba mamy to przesądzone.
O, o, o.
Squidek wygrywa ten wyścig, Ryzon na drugim, a na trzecim będzie chyba Scooby. Tak, znowu Scooby na podium. Na trzecim miejscu zgarnia 3 pointy, Ryzon 2 pointy i Squidek pierwszy 3 punkty. Kurde, kolejny wyścig musimy <laughs> zrobić. Dawno nie było tak zaawansowanego giveawaya. Mapa nazywa się Big Oof. To jest bardzo dziwna mapa, ale okej, jedziemy. Big Oof zaczyna się od tego strasznego <laughs> korytarzu, labiryntu, drogi, szosy. I zobaczmy, Pudełko bardzo chce wygrać. Ewidentnie widać to jego determinację w tym wyścigu. Przepchnął Squidka, zajmuje pierwsze miejsce, ładnie przejeżdża przez zakręty. Ryzon niestety zahaczył.
Droga do jelita grubego.
<laughs> Dokładnie. Więc niestety Ryzon musi nadgonić sytuację, a reszta ekipy próbuje ominąć oponki.
Wow, pudełko jak przejechał.
Pudełko ewidentnie ma determinację, by wygrać gierkę, komputerówkę, steamówkę.
Wow. No już.
Uj,
Obrócił LUL.
O, tak, pachołki zaliczył wszystkie.
pachołek.
<laughs>
O, Seba, jaki tutaj ten 4 zbił pachołki w tym bowlingu. Na tej kręgielni. I co my tutaj mamy? Osiek, oj, Osiek, Osiek, o, próbuję zepchnąć Sebę! Ale nie, nie, nie. Zatrzymuje się, na razie spowalnia, wie, że to może mu zaszkodzić, wie, że spychanie może mu zaszkodzić, więc na chwilę zwolnił. Być może za moment włączy DRS. No i zobaczmy, mamy tutaj synchronizacyjny backflip. Ale pięknie wylądowali, ale Osiek zahaczyło drzewko! Biedne drzewko! Więc mamy Sebę, który obejmuje prowadzenie. Seba nie ma żadnego punktu jeszcze? Jak to jest możliwe? What the fuck? <laughs> To jest twoja szansa, żeby nadrobić sytuację.
To jest twój moment, żeby nadgonić sytuację i masz giga przewagę, więc proszę tego nie zepsuć. W tym momencie Osiek i Xeon. Osiek bardzo chce wygrać. Musi być na drugim miejscu, by wygrał. Musi być na przynajmniej drugim miejscu Osiek, by wygrał, by osiągnął próg 7 punktów, więc jest szansa na to, że mu się uda. Xeon próbuje go dogonić w tym pudełko, który musi być w top 3, żeby wygrać. Więc mamy tutaj zaciętą walkę. Zobaczmy, co tam u Seby słychać. Seba robi piruety, próbuje ominąć ostatnie przeszkody, ale prawdopodobnie wygrał. Więc co u reszty? Osiek? Jak sobie poradzi z tymi przeszkodami ostatnimi? Seba sobie tam jakoś w miarę radzi z tyłu. Xeon próbuje go dogonić.
Seba, nie! Nie!
Seba! Seba!
<laughs> Nie!
Seba! Seba! O, dostał respawn. Pierwsze miejsce. Xeon drugi! Osiek mu śliznął pudełko, wygrywa grę. <laughs> Ale przypał. <laughs> Jak mu zabrał. <laughs> God damn it. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Pięciu graczy w naszym wyścigu. Osiek i Xeon walczą o trzeci slot, trzecią wygraną, trzecie miejsce do wygrania. A, okej, gry z Oculusa nie działają. Kurde, szkoda. Właśnie na niej mi zależy, bo ona mi słabo chodzi. Punktacja jest tam, w dolnym lewym rogu. Masz 3 punkty aktualnie. Na to by wychodziło. Zobaczmy. Ryzon i Seba wychodzą na duże prowadzenie. Xeon próbuje ich dogonić. Tymczasem Osiek i Squidek zaliczyli mały problem. Mały problem. O, tutaj ktoś coś postawił na buście. Przepchnął przez przypadek. Więc zanosi się na to, że Xeon ma duże szanse, by być może zajął drugie miejsce, ale w tym momencie wyprzedza Sebę! O mój Boże, ale czy on wyhamuje? Nie wyhamował! I jojojoj, bączki Tokyo Drift. Tokyo Drift, chłopaki się delikatnie zgubili.
<laughs> Mi się podoba, jak oni ze sobą korespondują. <laughs> Opona pneumatyczna.
Delikatnie. Delikatnie. Stary, z przyjemnością, ale w ten weekend nas nie ma. A w przyszły tydzień jestem. Natomiast nie wiem, kiedy będę w podcaście, bo w przyszły weekend mam podcast. Będę w podcaście, zostałem zaproszony, tylko nie wiem kiedy, o której.
A no tak.
Ale pewnie będę streamować, więc możemy zagrać za tydzień. No problemo.
Możemy zrobić my podcast.
Słucham?
O dinozaurach.
Co o dinozaurach?
My zrobimy podcast o dinozaurach.
A, <laughs> podcast zrobimy o dinozaurach.
Mhm.
Jak będzie podcast, to dam znać. Ale to jest mały podcast, ale on tam dużo, dużo osób takich znamienitych nawet pozapraszał, więc trochę byłem zdziwiony, że mnie zaprosił.
Co to ZG?
<laughs> Co tu się dzieje? Osiek tak bardzo nie chce wygrać chyba tej gry. On tak bardzo nie chce. Co chwilę co patrzę na niego, to coś się z nim dzieje.
A. Co? O czym pisze Ryzon?
Dobra. Mamy ostatnią prostą, proszę państwa. Ryzon nie wyhamował! Ktoś mu urwał hamulce sobie również. Ohohoho, jak się zepchnęli. Mają problem, Xeon również nie wyhamował na ostatnią prostą. Zobaczymy, kto pierwszy respawn dostanie. Reszta chłopaków próbuje ich dogonić i być może nie będziemy mieli wyrównanego starcia.
Wow.
Xeon walczy tutaj o zwycięstwo w tym momencie. On jest w tym momencie najważniejszym graczem w tym wyścigu. Czy on zajmie drugie miejsce przynajmniej, by wygrać, czy nie?
<laughs> Ja zaliczył to.
Chyba nie. Ryzon wygrał.
O, to jest ograniczone też czasowo? Nie wiedziałam.
Jak pierwszy wygra, to tak. Seba czy Xeon? Seba czy Xeon? A może Osiek? A może Osiek zrobi comeback? Proszę państwa, nie! Seba na drugim miejscu! Osiek znowu o włos przegrał! God damn!
A ja chciałam powiedzieć, że Seba się bardzo wybił pod koniec, znaczy pod koniec, w ostatnich meczach.
Oh my god, oh my god, co się tutaj dzieje? Jesus Christ, ta gra jest PogChamp. Jedziemy, mapa The Future. Wygląda na dość mocno, dość, dość prostą mapę. Czemu gry na VR są jebitnie drogie? Żeby Viveport istniał. To jest dobra odpowiedź na pytanie. No cóż, jak na razie w miarę normalnie chłopaki jadą. Jak na razie chłopaki jadą w miarę normalnie. Osiek <laughs> o, tymczasowo na prowadzeniu. Chłopaczki, co się dzieje? <laughs> Ciężki zakręt do zrobienia, niestety. Prowadzenie nic w tej grze nie oznacza ewidentnie, bo mamy nową trójkę, która próbuje osiągnąć zwycięstwo. Mamy Sebę, mamy Xona, mamy Squidka, który próbuje nadrobić sytuację. Jeżeli będzie draw, to wygrywa ten, który był szybciej, w sensie ten, który wygrał wyścig. Bo będzie mieć więcej punktów analogicznie.
Beon, to jest twój moment, żeby zaszaleć, chłopie. W sumie ten tor jest strasznie krótki. Jest duża szansa, że wygrasz. Nie spierdol tego. Nie wiem dlaczego, ale Frox cheatuje, bo on nie jest na pierwszym miejscu, a on jedzie. <laughs> Ominął jakiś checkpoint.
O, demon dopiero przyszedł.
Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Ale never mind. Oj, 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 oj. Kseon popełnia katastrofalny błąd i Seba mu kradnie zwycięstwo. Gratulacje dla Seby. 3 razy pod rząd w top 3.
Ja jestem pod wielkim wrażeniem tego, co osiągnąłeś, naprawdę.
Seba największy comeback w całym giveawayu.
Zając, ja za to obwiniam ciebie, bo wykrakałeś.
<laughs> Więc wychodzi na to, że mamy 3 zwycięzców w tym giveawayu. Wygrał The Dozen, Pudełko i Seba. Seba. Możecie mi wysłać linki, chłopaki, do waszej listy życzeń? A.
Jej!
S.
Będzie muzyczka teraz?
S. Dziękuję za suberinio. Słucham?
Będzie teraz jakaś muzyczka? Myślałam, że będzie muzyczka!
Fanfary?
Tak.
Były.
Bo to takie krótkie, powinno być takie długie. Takie.
<laughs> Jakie fajne ma logo The Dozen. <laughs> Nawet tego nie widziałem. Okej. Bardzo chcesz Ultra Kill, widzę, chłopcze. Tak? Według twojej kolejności. Okej, kupuję ci Ultra Kill. Why not? Bardzo chcesz Large Snouts, ale jest za drogie. Onward jest za drogie. Mogę ci kupić RoboQuesta, bo na to by wychodziło, że to jest <laughs> jedyne, co mogę ci kupić na ten moment. <laughs> Kupuję ci mistrzu RoboQuesta. Baw się dobrze.
A to ja teraz kupuję?
Możesz, kochanie, wybrać grę, którą chcesz kupić.
Nie wiem, co on chce najbardziej.
To, co jest najwyżej, to najbardziej chcę prawdopodobnie.
No to mogę mu kupić tą Antichamber, jeśli to chce najbardziej.
Antichamber. Proszę bardzo.
Tylko musisz mi powiedzieć, jak to zrobić.
Ja mogę kupić, a ty mi przelejesz.
A, no dobra.
Tak będzie najłatwiej, żeby się nie pieprzyć.
To ja ci robię przelew od razu, żeby nie zapomnieć.
Kupuję ci Antichamber, Sebuś, gratuluję. Wait, what? Nie, kupiłem sobie. Fuck.
Ale może ten.
Refund. <laughs> Shit. Kupione, dziękuję. To był giveaway.